I stand by you when you're falling, when the river is calling. I said I love you forever. We can make it together. What goes up must come down. There's lots of friendly faces all around, and nothing's ever lifting me higher than a touch of your sweet desire. What went wrong will turn right. We just have to hold on through the night. As long as we are watching the fire, we'll be safe from the devil's choir. I stand by you when you're falling, when the river is calling. I said I love you forever. We can make it together. Yeah, yeah. When things go wrong, it's easy to sing a sad song. Seems like nothing comes for free. Yeah. And it won't take long. Your fragile soul will soon be strong. I'll carry you so tenderly. What I wanna say is that I stand by you when you're falling, when the river is calling. I said I love you forever. We can make it together. Breaks my heart seeing you struggle with the things you do, carrying the world on your shoulder. When did we become so much older? How I wish I could say that all my troubles gonna blow away, but I won't quit until it gets better. Even if it takes me forever. I stand by you when you're falling, when The river is calling. I said I love you forever. We can make it together. Hey, we can make it, yeah.
Dzień dobry moi kochani. Dzisiejszy vlog, podobnie jak ten, który był dwa vlogi temu, będzie o sprzątaniu, dlatego że mam teraz chyba jakieś dwa tygodnie na to, żeby tutaj wszystko uporządkować, uporządkować sobie przestrzeń, dlatego e, chciałabym się na tym skupić, ale poza taką organizacją przestrzeni chciałabym też e, przetestować kolejny przepis i jest to kurczak z boczniakami, ponieważ ja ostatnio mam taką ochotę na boczniaki, nie wiem co się dzieje, mogłabym je jeść pod każdą postacią. Oczywiście moją ulubioną formą boczniaków są tak smażone jak kotlety schabowe, czyli wiecie, moczy się je w rozbełtanym jajku, bułeczce tartej i smaży tak jak kotlety schabowe. No ale fajnie by było, gdyby, gdyby mi się ta potrawa nie znudziła, dlatego pomyślałam sobie, że znajdę przepis, w którym będą występowały boczniaki, ale jakby trochę w innej formie. No zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Spróbujemy. Znalazłam przepis na kurczaka z boczniakami i z papryką i zaraz będę się zabierała. Także dzisiaj jest przygotowywanie posiłku ze mną, oprócz tego, że właśnie mamy sprzątanie. W tle lecą przyjaciele, o tutaj, w telewizorze. Nie wiem, który to jest odcinek, bo ostatnio włączam i nawet już nie wiem po prostu, na jakim etapie oni tam są. I zabieram się za gotowanie, a potem zobaczymy, na ile jeszcze mi czasu tutaj wystarczy.
Searching for something that ain't lost. Have we gotten our lines crossed? We're wasting time on stuff that doesn't really matter, while wishing for something better. I try to fix things that weren't broken, misunderstandings and words unspoken. We fall apart, and I won't dare to say, do you feel the same way? Maybe you don't wanna know, but you don't see what you have in front of you. Or maybe I'm not enough for you. So maybe I should go. If I had known from the start, this wouldn't have ended with broken hearts. 'Cause I don't wanna waste my time If we don't feel the same way,
Siadamy do jedzenia. Jedna tylko oczywiście zmiana w przepisie, jaką zrobiłam, to nie dodałam śmietany. My rzadko kiedy dodajemy śmietanę do potraw, więc pominęłam ten fakt, że trzeba było to zrobić. I w śmietanie też była przyprawa, papryka suszona. Ja wam, ja wam potem ten przepis, link do tego przepisu wkleję pod moim filmem, także jakby ktoś chciał, to można śmiało klikać w ten link. To jest chyba doradca smaku, o ile się nie mylę, to nie jest, yy, nie jest żadna z tych kwestii smaku, ani Ania gotuje, tylko właśnie jakiś tam inny. Doradca smaku to chyba jakieś tam różne osoby publikują te przepisy. Jeżeli się mylę, to niech mnie ktoś poprawi, bo nie wiem, na jakiej zasadzie ten portal działa. To co, kochanie, jesteś gotowy, żeby to próbować? Mi się wydaje, że to będzie smakowało jak potrawka z kurczakiem, papryką i pieczarkami. <laughs> Ale e, sprawdź i oceń, dobra?
Czyli co powiedziałeś?
Dobrze, że jesteś głodny, to przynajmniej będziesz kręcił nosem.
Mm. Mm.
I co? A soczysty kurczak mi wyszedł?
Naprawdę, bardzo fajne. Bardzo.
A wiesz, że, y, dlaczego on jest soczysty? Bo mam z dobrego źródła kurczaka.
Nie, nie wiem, ale jest przepyszny.
To jest naprawdę taka duża różnica i oczywiście rozmrożone musi być.
Mm.
A smakuje ci?
Przepyszne.
I co, jak potrawka z kurczaka z pieczarkami, czy nie? Czy jest trochę różnic przez te boczniaki?
Mm, na pewno, ale e, super jest ta konsystencja właśnie tego kurczaka, że on nie jest wysuszony.
Czyli y, mówisz, że soczysty, tak? Soczysty kurczak jest, no to dobrze. To najważniejsze.
Mm?
A, właśnie. Jeszcze jedna rzecz, no bo ja myślałam, że będziemy jeść to z ryżem, ale Mirek powiedział, że dobra, nie jemy, mam ochotę na bagietkę. Znalazł co prawda jakąś bułeczkę pyszną, ale też można właśnie zjeść sobie to z pieczywkiem, takim nieposmarowanym, bo tam jest sosik.
don't pretend that everything's okay.
Pysznego.
And don't string me along the way you do. Just let me get over you. Maybe you don't wanna know. You don't see what you have in front of
Już wiem, jak to smakuje. Jak kurczak z flaczkami. Naprawdę, z tych boczniaków na sto procent można zrobić jakieś wegetariańskie flaczki albo coś, ale jest naprawdę pyszne. Jeżeli ktoś lubi taką konsystencję oczywiście. Ale no niestety, moja faza na boczniaki nie kończy się i być może w przyszłym tygodniu będą boczniaki... Flaczki się z jaką przyprawą robi? Z majerankiem, nie?
Tak. Żeby ci tylko ty...
<laughs> Boczniaki po wegetariańsku. Teleportowaliśmy się do innego dnia. Już jest tydzień później, <laughs> Mirek jest po Chinach.
Kupił sobie buty z Anty, czyli e, tak zwanego chińskiego Nike. Znaczy, to jest Nike, tylko inaczej się nazywa w Chinach.
Nie!
Nie?
Nie, co ty? To jest zupełnie inny brand. Ja tylko mówię, że to jest jakość Nike albo nawet lepsza.
A, myślałam, że to jest ta sama e, fa- fabryka.
Nie, tam jest Nike, Nike to jest Nike, a Anta to jest Anta.
Mhm. A, okej. A Anta to jest Anta. No już korzystaliśmy z Anty i faktycznie te buty są nie do zajechania, tak jak y, niektóre Nike akurat są. W każdym razie teraz jak już...
To są super buty do biegania. To jest w każdym razie. I Anta jest super. Ja jestem faworytem ich. E, reklamują ich koszykarze i w ogóle także to nie jest żadna popierdziuszka.
Tak, ale ona nie jest dostępna u nas w Polsce, nie jesteśmy w stanie kupić.
Jest przez jakiś tam AliExpress. Jest, ale nie wiem, czy to jest mm, oryginalne, czy nie, to tego nie wiadomo.
No właśnie, no to... W każdym razie wrócił już do mnie ten mój mąż w końcu, już bardzo się cieszymy. E, zaraz będziemy wychodzić, mam nadzieję, na jakiś obiad, bo ja zjadłam, ale tak, <laughs> dopiero przed chwilą jedliśmy.
Dawno nie jedliśmy na tym filmie.
Ale już jest, e, tak jak mówiłam, tydzień później. Teraz zaczynamy kolejny etap w naszym życiu, <laughs> już po Chinach. Zaczynamy się przygotowywać do kolejnego wyjazdu. I będziemy zdradzać, gdzie jedziemy, czy nie? Czy zrobimy niespodziankę?
Surprise, surprise, lepiej.
Dobra, to zrobimy niespodziankę.
Ja mogę wam powiedzieć tylko tyle, a jeszcze wracając trochę do tych Chin, że naprawdę to zamiast y, popularnej Japonii czy jakiejś innej Korei warto pojechać też do Chin, bo naprawdę super się to państwo zmienia. Fajnie jest y, skomunikowane, super jest ogarnięte, tam z telefonu się wszystko załatwia. E, No i bardzo ciekawe jest, jedzenie jest mega i ceny, jeśli chodzi o jedzenie i w ogóle to, to, to nie ma co porównywać e, tam z Koreą czy z Japonią. A jeśli chodzi o to, co jest do obejrzenia, to myślę, że naprawdę zwala z nóg. No i do tego jest Anta.
<laughs> No, wiadomo. Ale wracając znowu do tematu już po raz trzeci. Zaczynamy się szykować na kolejny wyjazd. Już ustaliliśmy, że nie będziemy mówić, dokąd jedziemy, ale bardzo się cieszę. Troszeczkę jest to wyjazd, znaczy nie troszeczkę, tylko to jest wyjazd, który dostałam od mojego męża na gwiazdkę. Sobie też zrobił taki prezent, to prawda, ale <laughs> jedziemy tam razem. Ja bez niego tam nie chciałabym tam nawet lecieć.
No właśnie, nie ma to jak z przyjaciółką wyjechać.
Tak, no dokładnie. Ale nie tylko prezent świąteczny, to jest też jeszcze jakby częściowo mój wyjazd urodzinowy, bo pewnie niewielu z Was wie, ale zbliżają się moje któreś tam urodziny.
Wielkimi krokami.
Wielkimi krokami, bardzo, bardzo wielkimi. Ja wiem, że ogólnie ludzie się już nie cieszą ze swoich urodzin w moim wieku, ale ja się zawsze cieszę. To jest fajny moment na to, żeby świętować swój dzień urodzin i w ogóle doceniać to, co nas spotyka dookoła, a naprawdę No fajne mamy życie, nie? Super. Wszystko tak naprawdę, co się dzieje dookoła nas, jest wymarzone. Tak jakbyśmy mogli sobie wymarzyć. Dobra, to teraz znowu musimy wrócić do czegoś, czyli do tego wyjazdu. Zaczynamy przygotowania na ten wyjazd. No i w związku z tym przyszła paczka. Zrobię z wami oficjalny unboxing, ale od razu wam mówię, że ja nie wiem, co jest w tej paczce. <laughs> Nie pamiętam, co dzisiaj miało przyjść. Ciekawe jest to, że ja zamówiłam właściwie chyba w tym samym momencie, ale jakby od różnych dostawców. I to nie, zupełnie nie wygląda tak jak na Allegro, że zamawiam od różnych dostawców i dostaję dziesięć różnych paczek. Tylko po prostu wszystko wkładają w Amazonie do jednej paczki, pewnie dlatego, że mają jeden magazyn na te wszystkie rzeczy. I przychodzi to w jednej paczce, a nie w dziesięciu. Ja nawet nie pamiętałam, że ja to kurierem do domu zamówiłam. Wydawało mi się, że do paczkomatu. No ale jest. Jest sobota i ta paczka przyszła. Otwieramy.
Co ona dostała, co ona zamówiła?
Co, domyśla, do, domyślasz się, co kupiłam? Nie, domyślasz się. Nie?
Zielonego pojęcia nie mam. Jedyne co to wiem, że tak,
Same potrzebne rzeczy.
Same potrzebne.
że dobrze sobie radzisz w zamawianiu.
Ja nie pamiętam, naprawdę. To jest nasz nóż, do, który kupiliśmy do... Do czego?
Do stejków.
Do steków, których nie robimy w domu.
Czemu?
To nie jest dla ciebie potrzebna
Robiliśmy, ale nie wyszły nam.
Jak nie, jest.
rzecz.
A dla kogo?
O, kupiłam sobie lusterko LEDowe.
Aha.
Tak, e, które wygląda jak tablet. Jest fajne, takie podręczne.
Aha.
Ja zawsze mam problem, jak jesteśmy gdzieś w hotelu. E, jak mam się malować? E, wiadomo, że odpowiednie światło jest ważne, a to lusterko jest, z tego co widziałam, już, już parę razy oglądałam w różnych miejscach te lustra i też jak dziewczyny reklamowały. I wydaje mi się, że będzie naprawdę e, fajną opcją.
No to jeszcze pokażesz, jak to ci będzie służyć.
Bo to wszędzie.
Miejmy nadzieję na wyjeździe.
Nie no, otworzę, żeby, żebyś, żeby, sam żebyś zobaczył, jak to wygląda.
A. Tablet?
To wygląda jak tablet, jest w takim opakowaniu.
Whaley. Kochanie, mogłaś powiedzieć, przecież ja przyjechałem z Chin, to jest z Chin.
No, to na pewno jest z Chin, ale wiesz, też potrzebuję, żeby jakiś tam shopping zrobić.
Nie chciałaś... Tak jest.
Nie, są duże różnice w cenach. Jak tam.
Kocuruś, idź ogarnij, dobra, bo tam na ciebie czekają prezenty.
Zobacz. I to jest coś takiego. O, ale to nie miało być coś takiego.
O, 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 o.
To miało być coś innego trochę.
Jak nie?
A to, to wolno włączać?
Tak, to wolno włączyć. Są światełka LEDowe tutaj, ale mi się wydawało, że ten tablet...
Trzeba nacisnąć.
A, dobra. Nie pomyślałam, dobra. To tak ma być. O. Można sobie to tak postawić wszędzie.
I się przejrzeć.
Em, jaka zainteresowana. I oczywiście włącza się tutaj światełko, żeby mieć dobre oświetlenie do makijażu.
Tak.
To jest naprawdę super rzecz.
Piu.
O, ja coś
Pierwszy raz się w końcu zdecydowałam na
Tylko że chyba trzeba baterię
widzę, ja coś
lustro
włożyć.
widzę, ja coś widzę.
z tym moim makijażem. Dobra, następna rzecz. Emi już wyciągnęła, moja asystentka. Mam nadzieję, że to będzie...
Uuu, tutaj trochę zdradzasz, gdzie jedziesz.
Mam, na, <laughs> mam nadzieję, że to będzie e, takich rozmiarów jak na opakowaniu.
Kto zgadnie, gdzie ona jedzie po takim czymś, po takiej torbie?
Na Hawaje? <laughs> Nie, nigdzie nie, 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 nie.
Nie, daj, daj ludziom zgadnąć.
To jest bardzo ciekawa kosmetyczka. Ja naprawdę mam dużo kosmetyczek, ale jeżeli chodzi o takie szampony do włosów, jakieś tam inne rzeczy, to jest naprawdę fajny motyw. Zobaczcie.
Łe, big bag, big bag.
Rozkłada się w ten, w ten sposób się rozkłada.
Poczekaj, bo ja tak kręciłem twoją twarz za bardzo.
Zobaczcie. To można powiesić oczywiście na haczyk.
Mhm.
I zależało mi na tym, bo są różne opcje, już Wam mówię. Tutaj się wkłada szampony do włosów, kremy i wszystko tutaj się zmieści.
Czekaj, a, a ty mi nie kupiłaś parę lat temu na moje urodziny czegoś takiego?
Bardzo podobną, bardzo podobną, ale tam się nie zmieszczą szampony do włosów. Ona jest e, za niska trochę.
A to nic nie szkodzi, bo ja jej jeszcze nie użyłem nigdy.
Ja ją używałam czasami.
Okej.
To można sobie powiesić, więc fajny jest dostęp do tego. Zawsze są haczyki na ręczniki w hotelu. I że tutaj jest siatka. W większości tych torebek jest taka folijka i ta folijka wygląda bardzo nieestetycznie, jak się wyleje jakiś płyn albo coś tam się wydarzy. To się rzadko zdarza. Oczywiście ten płyn się może wylać. Ja się o to nie boję, bo pewnie bym wrzuciła ją do prania. Całą do pralki. Ale są już takie, wiecie, jakieś silikonowe zabezpieczenia, żeby się to nie wylewało, więc naprawdę nie warto sobie kupować tego plastikowego, bo to jest brzydkie. Nawet jak się nic nie wyleje, to i tak jest brzydkie.
Okay.
I fajnie, zobacz. I to się, i to się tak składa.
Rachu ciachu?
Tak, składasz to tak na dwa razy i jeszcze jest bardzo piękna.
Mm.
No kolor jest e, prześliczny.
Bardzo ładna.
Jeszcze tutaj jest e, taki zameczek i tutaj z tyłu też jest jakieś maseczki właśnie, które zamówiłam i jeszcze nie dotarły.
Tak, coś można tam jeszcze załadować.
Pięć maseczek zamówiłam i nie dotarły od dwóch tygodni.
Zrobimy sneak peek. Co tam jest? Nie.
Jeszcze następna rzecz. E, o, już mówię. To jest... E, nie wiem dlaczego sprzęt Dysona, taki drogi, nie dorzuca etui takiego, którego, które można wrzucić do walizki. To jest naprawdę, to jest śmieszne i to jest dramat, ska- to, no totalny skandal, naprawdę.
Na wyjazd? Skandal! Skandal! No.
Jak można w ogóle coś takiego zrobić?
Moim zdaniem.
Zobaczcie. Ja muszę sobie specjalnie kupić osobną kosmetyczkę do tego, żeby sobie wrzucić tego Dysona. No nie da się tego niebieskiego, to jest za ciężkie.
Mm.
To jest za ciężkie to niebieskie.
No tak, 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 wiem, wiem.
Przecież to, to waży kilka kilo i, i co mi to da? A ja sobie znalazłam, o, proszę bardzo, tak, takie coś. Nie, nie jest to jakiś tam super ekstra.
Tak.
Dziwne to jest w dotyku bardzo, mam nadzieję, że się nie porysuje szybko.
Moim zdaniem, dla, że to może być domek dla lalek.
Ale zobaczcie. Tu jest miejsce na suszarkę i tutaj są miejsca na te wszystkie końcóweczki.
No widzisz, jak jest potrzeba, to zawsze.
Taka chińska podróbka tego, ale tak, ale jest, jest właśnie to specjalnie do tego. I jeszcze jedna rzecz mi tu została.
Do odpimpowania mojego samochodu.
Co to jest?
<laughs> Zobaczymy, czy to mi się e, będzie sprawdzało. To jest hak, który się wiesza e, z tyłu za zagłówek w samochodzie i można sobie na niego powiesić torebkę. Zawsze jak przychodzi ktoś do mnie usiąść na miejscu pasażera, to ja nie mam gdzie odstawić tej torebki, więc stwierdziłam, że zobaczę, jak ten hak będzie się sprawdzał właśnie, żeby powiesić na niej torebkę.
A po co ten kabel do tego?
To nie, to kabel jest do e, tego LEDowego.
A, do lustra, okej.
No, dobra. A teraz zabieramy Was na jedzenie.
Dobra. Super.
No.
Then don't pretend that everything's okay. And don't string me along the way you do. Just let me get over you. Maybe you don't wanna know. You don't see what you have in front of you. Or maybe I'm not enough for you. So maybe I should go. If I had known from the start, this wouldn't have ended with broken hearts. 'Cause I don't wanna waste my time.
Dzisiaj mamy normalnie dzień otwierania paczek, bo przyszła następna. Ja nie wiem, jakim cudem właśnie kurierzy przynoszą te wszystkie paczki. Nie dość, że na dzień następny, to InPost tak działa. To jeszcze w dodatku w sobotę. Także fajnie sobie można było zabrać z paczkomatu paczuszkę i zaraz zobaczymy, co tam jest.
Co to jest?
No.
Co to? Ciotki!
Czyli nasze ulubione szczoteczki. Już czas na to, żeby wymienić.
To?
Tutaj są Kids Ultra Soft i możecie sobie wybrać, którą chcecie. Mija, którą chcesz? Fioletową czy zieloną?
Gdzie?
Zieloną, tak? Dobra, to fioletowa będzie tam rezerwowa.
Moje?
E, pasty do zębów dla dziewczyn kupuję te, one są bez fluoru. To jest dla Emi.
A gdzie moje?
Tutaj. E, Mijanka dostaje te, to ona jest od sześciu do dwunastu, też jest bez fluoru. Podobno bardzo dobra, jest polecana przez wielu dentystów.
A gdzie jest?
No i kupiłam to.
To jest dla Milanki.
Ja wiem, że to nie jest zbyt wygodne. Te są dla dzieci. Te tutaj są dla dzieci. Mija nie potrafi sobie nitkować przestrzeni między zębami, bo nie potrafi sobie owijać wokół paluszków i spróbujemy w takim razie z takimi nitkami. Myślę, że to będzie dużo dla niej prostsze. No i jednopęczkową. To jest super, żeby się dostać do yy, ósemek. Jeszcze mam dwie ósemki, więc super jest ta szczoteczka właśnie.
Moje, moje, moje.
Nie tylko do aparatów ortodontycznych, ale żeby doczyścić sobie właśnie te tylne zęby i dziąsła.
Twoje.
I przestrzenie międzyzębowe.
Trudna jest dla mnie taka forma vlogów, które są jakby zlepkiem różnych dni. Dużo łatwiej jest nagrać mi dzień od początku do końca. Dokładnie tak, jak się w, tego, w ciągu tego dnia wszystko odbywa. A taki rodzaj vlogów jest ciężki później też w montażu, dlatego mam nadzieję, że rzadko mi się takie dni będą zdarzały, a szkoda też Wam tego tutaj nie pokazać, no bo fajne te rzeczy były, jeżeli chodzi o podróż. Zaraz się będę do niej szykowała tak już pełną parą, dlatego też pokażę Wam później inne jakieś tam przedmioty, które ułatwiają mi takie podróże. A na dzisiaj to już będzie koniec. Mam nadzieję, że mimo wszystko podobała Wam się ta forma vloga. Pamiętajcie oczywiście o łapce w górę, jak się Wam podobało. Dajcie znać w komentarzach, jak Wy organizujecie przestrzeń. Zawsze chętnie się inspiruję takimi informacjami. A jeśli macie ochotę na więcej takich filmów, w sensie takich jednodniowych, a nie takich pozlepianych z kilku dni, to oczywiście zasubskrybujcie kanał i widzimy się w kolejnym vlogu. Pa!